Znaczy nie, to wszystko jest moje, także.
A, to pana jest wszystko.
Dlatego, dlatego tak jak panu nie bardzo.
Jak M osiem to szef.
No M osiem, no to dlatego mówiłem.
To szef, to szef. W sensie my nie jesteśmy z tej firmy, my
Nie, to jest obowiązek.
Obowiązek przed panem pokazywać maski panu chyba odbiło.
A więc w takim razie ja panu zabraniam dalszego filmowania, więc nie ma sensu dalszej dyskusji. Tak?
Wie pan, ale proszę pana, czy ja jestem, czy ja mam obowiązek yy, się przedstawiać?
A pan jakoś ani B, ani M, ani kukuryku. Tak jest pan na naszym terenie.
Sobie.
To znaczy, no tak, tak, tylko wie pan.
Sobie.
Teren firmy nie powinien być filmowany, nie?
No. Co to znaczy, że nie powinien być filmem?
No nie powinien, bo jest zakaz filmowania, nie?
Dobry.
Dzień dobry panom.
Dzień dobry, pracownik ochrony Solidarności. Tak, czy można wiedzieć, co pan robi?
Dobry. Nagrywam, proszę pana. Robię sobie.
Yy, zakład?
Między innymi tak.
A ma pan zezwolenie?
Od kogo?
Od y, firmy naszej?
Nie, od firmy waszej nie ma.
Ki, kim pan jest w ogóle?
Przepraszam, a dlaczego ja bym panu miał opowiadać, kim ja jestem i tak dalej?
Bo nagrywa pan po prostu naszą firmę, więc y, proszę powiedzieć, kim pan jest, kogo pan re, reprezentuje może w ten sposób?
Człowiekiem, proszę, proszę pana, reprezentuję siebie, jestem człowiekiem nagrywającym tą między innymi firmę.
A niby dlaczego, w jakim celu?
Proszę pana, wie pan co, nie jesteśmy na takiej stopie, żebym ja panu musiał się tłumaczyć.
A więc w takim razie ja panu zabraniam dalszego filmowania, więc nie ma sensu dalszej dyskusji, tak?
Wie pan co, pana,
Jeżeli pan jest tak incognito i tak dalej.
proszę pana, pana zabranianie mnie kompletnie nie obchodzi.
Aha. To znaczy mam ściągnąć tutaj straż miejską, ewentualnie policję, tak?
Wie pan co, kogo pan tam sobie ściągnie, to jest pana prywatna sprawa, ale niech pan waży słowa.
Aha. Bo?
Ja pana nie obrażam, tylko po prostu mówię.
I ja, proszę pana, pana też nie obrażam. Ja nie grożę panu ani nic z tych rzeczy.
No więc, no.
Tylko mówię, niech pan waży słowa, jak pan będzie ściągał tą straż i policję. Czy tam cokolwiek pan sobie chce.
To to nieładnie z pana strony. Ja się przedstawiłem, pan się nie przedstawił.
Ale czy... Nie, pan nie powiedział imienia, nazwiska, kiedy pan się przedstawił?
Przed chwileczką, pracownik ochrony fizycznej Solidu.
Nazwisko pan powiedział, tak?
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
No to fajnie, okej, w porządku, no to świetnie.
No więc, no, a pan jakoś ani B, ani M, ani kukuryku.
Ale proszę pana, czy ja jestem, czy ja mam obowiązek yy, się przedstawiać?
Tak jest pan na naszym terenie, filmuje pan...
Jestem na wa... Zaczeka pan moment, nie moment.
Tak, no.
Czy my tu stoimy?
Filmuje pan nasz obiekt, więc dlatego pytanie.
Ale proszę pana, pan powiedział przed chwilą, że jestem na państwa terenie. Czy ja w tej chwili jestem na państwa terenie?
Tak. Oczywiście.
Tutaj stoimy, ja patrzę jeszcze z kamerą, czy tu jest państwa teren?
Dobrze.
Niech pan powie.
Jest, jest pan, widzę, bardzo, bardzo, y, moim zdaniem upierdliwy pod tym względem.
Ale proszę pana, pan kłamie. Czy to jest państwa teren?
Ja nie kłamię. Dobrze, tu jest nasz teren, dokładnie w tym miejscu.
Przecież pan... No ale ja nie wchodzę na wasz teren.
Więc dobrze, ale filmuje pan nasz obiekt.
No dobrze, no i co z tego?
A to nie jest, nie jest y, dozwolone każdemu.
Nie jest dozwolone według czego?
Według naszej firmy.
Ale ja, proszę państwa, nie, proszę pana, nie jestem u państwa w firmie.
Jest pan na zewnątrz, filmuje pan.
A od kiedy mnie to obowiązują zasady? Jak pan przechodzi koło mojego domu, ja powiem, proszę pana, niech pan nie przechodzi koło mojego domu.
Niestety tak jest, taka prawda, może pan zgodzić się na filmowanie, ewentualnie nie. Bo to jest państwa, państwa czy pana y, prywatny dom.
Ale ja nie mówię o przechodzeniu. Dobrze, proszę pana, który punkt prawa zakazuje mi nagrywania z tego miejsca? Niech pan przejdzie do konkretów albo zamilknie i wróci do siebie, bo już mnie pan irytuje teraz. Który punkt prawa mówi o tym?
Dobrze. No, za chwilę się pan dowie.
Bardzo mi miło.
No tak było.
Może się jakimiś kontaktami wymienimy. Ach, skąd?
A to w Polsce.
Jest pan w miejscu publicznym?
No więc właśnie.
Dokładnie. Wyszedłem z czystej ciekawości.
I ja panu grzecznie odpowiadam, super pan się zachowuje w ogóle, wspaniale. Mam nadzieję, że państwa firma dokładnie tak funkcjonuje, jak pan teraz się zachował.
Nie. Czy to...
Witam pana, co, co pan tutaj nagrywa, tak z ciekawości mogę.
Proszę pana, wszystko co tutaj widzę w okolicy. Ładne samochody, ładne firmy.
Ale wie pan, no to chyba tak nie można za bardzo.
Chyba tak nie można za bardzo. Jeździ pan w takim pięknym samochodem. Pan pracuje w Mini Mini?
Znaczy nie, to wszystko jest moje, także.
A, to pana jest wszystko.
Dlatego, dlatego tak jak panu nie bardzo. Jestem szczęśliwy.
A ja proszę pana, ja myślałem, że pan pracuje w Mini Mini, bo pan bajki opowiada. Można.
Można?
Oczywiście, że można. No dlaczego mógłbym nie, nie?
No
Czyli pan ma też kamery wszędzie ustawione, tam, tam, tam.
wie pan, no nie wiem.
Ja myślałem, że chciał pan mnie zaprosić do środka.
Nie, nie, no.
<laughs>
Niedawno kolegę obrobili, także wie pan, trzeba być ostrożny, nie?
Ale to wie pan, to pan się zatrzymał, jakbym powiedzieć, niedawno kolegę pobili, nie?
Eee, no dobrze, no pewnie jest pan zmęczony, bo wróciłem o piątej rano do domu, nie chcę się awanturować, ale, ale wolałbym, żeby pan tego nie robił, nie?
Rozumiem, ale ja grzecznie mogę to robić. Wszystko jest w najlepszym porządku, ja nic do pana nie mam. Jeżeli to jest wszystko pana, to ma pan bardzo ładnie utrzymane wszystko.
Ja też do pana nic nie mam, ale wolałbym, żeby pan nie, mojego majątku mi nie filmował, dobrze?
Proszę pana, ale ja nie jestem w obrze, obszarze pana majątku, ja jestem poza pan, pańskim majątkiem. Niech pan pokiwa chociaż do mnie.
Przede wszystkim nie ma pan maski, to mnie przeczyta.
A skąd pan wie, że ja nie mam maski?
Niech pan mi pokaże to może.
<laughs> Proszę pana, załóżmy się o tysiąc złotych, że mam na sobie maskę.
Nie raz, a po drugie w Polsce zabronione,
Zakładamy się o tysiąc złotych, czy nie?
w Polsce zabronione używanie
Głupoty pan opowiadasz, panie. Mówi pan do mnie, że nie mam maski, a ja mam maskę.
Niech pan pokaże.
Tysiąc złotych, proszę pana. Zgoda?
Nie, to jest obowiązek.
Obowiązek przed panem pokazywać maski? Panu chyba odbiło.
To panu odbije.
<laughs> Nie ma pan maski. <laughs> Rewelacja, proszę pana. Taki głupot, jak pan opowiada, jak pan tak sprawdza rzeczy.
Ja nic do pana nie mam, nie zaczepiałem pana. Pan podchodzi do mnie, ma jakieś problemy.
Pan kręci się wokół mojej firmy, niech pan to
Proszę pana, to jest miejsce publiczne. To jest także mój teren, ten co tu. Panu się nie podobają warunki, w których pan, panu przyszło prowadzić biznes, to jest pana problem, a nie mój.
Proszę pan za chwilę zamknąć.
Słucham?
Przepraszam, ja staram się być grzecznym, panie redaktorze, a pan wszystko dogaduje.
A no to jeżeli by pan to patrzy do... Mówi pan do mnie, że nie mam maski, proszę pana. Pan mówi do mnie, że nie mam maski.
Po prostu mówię, że nie mam maski, a pan mnie cały czas prowokuje. Ja jestem grzeczny, mówię, nie ma pan maski.
A to jest nieprawda. Dlaczego pan kłamie?
No to niech pan pokaże pan.
Ale to co pan wtedy zrobi, jak ja pokażę i będę miał maskę?
Nic, odejdę zadowolony.
Aha, ale pan powiedział do mnie, oskarżył mnie pan o to, że łamię przepisy teraz. I to jest wszystko w porządku, tak? Odejdzie pan zadowolony, ale pan powiedział, że nie mam maski.
To zapytam się mojego prawnika, czy tak wolno, czy nie. Nie wiem, nie znam się na to.
Proszę pana, mam maskę, to po pierwsze, jeżeli pan uważa, że nie... Dobra, zróbmy tak, ja panu pokażę tą maskę, ale pan mnie wtedy przeprosi za to, że tam pan, pan tak powiedział, dobra?
A co to jest obraźliwe, że ja mówię, że pan ma maskę, słuchaj tego.
Powiedział, skłamał pan na mój temat. Skłamał pan.
Ale to czy pan się przestanie ze mną kłócić, naprawdę, to to...
Po co pan mnie zaczepia? Czy ja do pana wyszedłem? Nie. Nic pa- pana nie chciałem.
Robi pan zdjęcia mojej firmy, mam prawo wiedzieć,
Bo mogę, proszę pana, tak jak pan może tutaj pracować i sobie mieć biznes, tak ja mogę pana zdjęcia robić pańskiej firmy.
mam prawo wiedzieć, według mnie, jak pan byłby grzeczny, po co pan to robi, dlaczego pan to robi, to jest zwykła grzeczność wzajemna, tak?
Ale proszę pana, jak do mnie pod...
Mojego przyjaciela obrobili niedawno na pięć milionów złotych, ukradli mu samochody. Dlatego mam prawo wiedzieć, kim pan jest.
I co ja mam z tym wspólnego? Po co pan mi to mówi? To ja panu powiem, mojego kolegę pobili, miał pan coś z tym wspólnego?
O Jezus, ale, ale pan głupio gada.
No widzi pan, no, no pan taki sam standard stosuje do mnie. Jestem tu, proszę pana, dla pana informacji. dziesięć minut i odchodzę. O co chodzi tak w ogóle? No nic, wie pan, chodzę sobie z kamerą, nagrywam to, co mnie interesuje, te piękne zakłady tutaj.
No i przyjechał ten pan w B M W, który się podaje za właściciela, być może nim jest jego kompleksu. On ma jakieś walki, że nie mam maski, a ja maskę mam, tylko on tego nie widzi. Mieć pretensje, że ja coś tutaj nagrywam, gdzie ja tu jestem, nie? No to to nie jest jego, to są te budynki, być może, bo ja nie wiem, on tu sobie wjechał i tyle. No i tyle.
Jak M osiem to szef.
No M osiem, no to dlatego mówiłem, no to M osiem.
To szef, to szef. To szef, to szef.
Zaczepił mnie.
W sensie my nie jesteśmy z tej firmy, my jesteśmy spod firmy.
Nie, w porządku, ja panu życzę wszystkiego dobrego, także ogólnie nagrywam, w różne miejsca chodzę.
No dobrze. Ale co pan na YouTube'a coś nagrywa, czy co? Także...
Dzisiaj byłem sobie, proszę pana, przy tym terminalu portowym tam.
Mhm. Ale tak ogólnie, pan coś zwiedza, czy co?
Tak, tak, zwiedzam, zwiedzam, zwiedzam różne rzeczy.
Czy tak, czy samochodami coś?
Nie, nie, samochody to tak przy okazji. Zauważyłem tutaj, że jest.
Przy okazji. Mhm.
Sam miałem kiedyś. Chciałem zobaczyć, jak, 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 jak tutaj to wygląda, wszystko ten kompleks i przyszedłem sobie, fotografuję.
O.
Do nikogo nie zachodzę, nic, o nic się nie pytam. Przyszedłem i tyle. <laughs> No.
No dobra, wszystkiego dobrego.
Wzajemnie.
Przepraszam pana bardzo.
Za co pan mnie przeprasza, nic pan mi jeszcze nie zrobił.
Nic panu nie zrobię. W jakim celu pan tutaj to filmuje?
Fajnie. A tak, proszę pana, poszukuję pewnych informacji, uzyskuję je, żeby nie musieć zapamiętywać w głowie.
To znaczy, no tak, tak, tylko wie pan.
Co wiem?
Teren firmy nie powinien być filmowany, nie?
No. Co to znaczy, że nie powinien być filmowany?
No nie powinien, bo jest zakaz filmowania, nie?
Zakaz filmowania jest, a mógłby pan mi pokazać, gdzie taki zakaz jest?
No nie ma tabliczki, tak.
A, widzi pan.
Nie ma.
A tak panu powiem jeszcze, że nawet jakby to tabliczka była, nie? To ona by dotyczyła wewnątrz, a tutaj ja sobie mogę filmować cały budynek, ile mi się chce, a zwłaszcza, że projekt był finansowany także z moich środków.
We, we, no rozumiem, ale... Nie, nie, no rozumiem, dobrze, wyjaśniamy sprawę sobie, nie?
Ja, jak pan widzi, bardzo kulturalnie do pana odpowiadam i z szacunkiem pana traktuję.
Mm, ja, ja również. Mm.
Staram się pana nie nagrywać, a jakbym nawet pana nagrał, to i tak zamazałbym twarz, proszę pana, i głos, tak żeby pan nie był rozpoznawalny.
Zaraz znikam, parę ujęć i zaraz znikam.
To znaczy, nie, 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 no dobrze, dobrze, tylko pytanie, jeżeli by mnie ktoś zapytał, ja chciałbym wiedzieć, w jakim to celu pan robi.
O, to jak pana, to, to fajnie pan to zrobił, to panu powiem tak, ja ogólnie, no mam coś do załatwienia z tą firmą, natomiast y, może pan odpowiedzieć, to panu tak prywatnie mówię, natomiast mogę, może pan odpowiedzieć takiej osobie, bo mogę i chcę i nie jest to prawnie zakazane. Dlatego mogę,
Nie, no ma,
dlatego mogę nagrywać.
wie pan, no, ma pan do załatwienia z, z firmą, no to...
A nic nie mówię, że negatywnego, po prostu no, nagrywam sobie te informacje, które są publiczne.
Aha.
Nie jest moim interesem nagrywanie państwa jako osoby w żadnym wypadku.
No tak. No tak, rozumiem, rozumiem. Nie, nie, no,
Proszę się nie obawiać, ja nie, nikogo nie atakuję, ani nic nie mam zamiaru.
wie pan.
Zaraz już idę dalej sobie.
No dobrze.
Życzę panu miłego dnia.
Ja również wzajemnie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ja, proszę pana, nie mam zamiaru się pana pytać o żadne zgody, żeby, żeby to było jasne.
Pierwsza sprawa.
Mhm.
Jest obowiązek y, zakrywania ust i nosa maseczkami. Dostaliśmy zgłoszenie, że po prostu y, chodził pan po obiekcie, nagrywał bez zgody właściciela. Dalej y, część zgłoszenia y, mówili, że wszedł pan tutaj na ten nasyp kolejowy.
Ja pana poproszę w takim razie o pokazanie legitymacji. Panowie podejmujecie interwencję, nie powinniście mieć czapek na sobie? Nie? Uuu, czyli czapka nie jest elementem umundurowania. No a ja myślałem, że jest. No ale jak pan tak mówi, to pan przecież tę robotę wykonuje, pan wie lepiej.